Jesteśmy na lotnisku z Igorem. Troszkę nam tu powiewa, ale myślę, że będzie dobrze. Sprzęt przygotowany. I zaraz startujemy. Polecimy sobie nad Suchowolę. I może nam się uda jeszcze, chociaż słoneczko już bardzo nisko. Może jeszcze gdzieś tam kawałek Zamościa zaliczymy. Tak sobie Igor zażyczył. Zobaczymy, czy to się uda. Mam nadzieję. Także zapraszam na lot.
<laughs> Cześć, kurde. Hej.
Cześć, trzymaj się.
<laughs> Jak tam?
E, dobrze.
To w porządku. Kasia, filmujesz?
Widziałem.
Tam filmujesz? Wyczyny?
Tam poskręcaliśmy, poskręcaliśmy.
On nie może. Nie może spokojnie. Tu czy tu? <laughs> Jak tam się latało, Piotr? <laughs>
Bardzo fajnie i bardzo turbulentnie przy podejściu.
A? Tak dzisiaj, nawet o, nawet o tej porze już jest.
I, i mamy piękną termikę na górze, ciepły wiaterek na górze, a na dole zimno w rączki.
Hmm?
A na, na górze było cieplutko.
Tak. No taka wiosna już, ale jeszcze chłodno troszkę. Igor, jak tam się latało?
Dla mnie bomba. Trochę rzucało w tej miejscowości z kościołem, nie wiem, co to było. Nie, Suchowola, nie miałem dzisiaj aparatury, ale, ale o, super, jak zawsze.
Suchowola, no. Mm. Ja też właśnie potwierdzam, że oczywiście było fajnie. Jak zwykle. Ja tam lubię latać, koniec. <laughs>